Znamy wiele twarzy Gabrieli Urbaniak. Po meczach przegranych była to mina smutna. Dzisiaj jaką twarz Gabrieli Urbaniak widzimy podczas tego wywiadu?
No oczywiście, że zadowoloną, jak też w poprzednich meczach. Cieszymy się, że ta passa jest z nami i, i jest to dobra passa. Także myślę, że nie tylko na mojej twarzy jest ten uśmiech, tylko na każdej po kolei, łącznie z całym sztabem.
No właśnie, no tym się różnimy od tego, co widzieliśmy kilka miesięcy temu, że teraz wszystkie uśmiechnięte, pozytywne, po prostu walczycie o każdą piłkę, zdobywacie ponad trzydzieści bramek w kolejnym spotkaniu. Przed chwilą pytaliśmy trenera, że ruszyła maszyna, ale wy chyba też czujecie, że to wszystko zaczęło funkcjonować tak, jak powinno.
Dokładnie, maszyna ruszyła, ale co do walki o każdą piłkę w poprzednich nawet przegranych meczach, myślę, że nie możemy sobie tutaj odjąć i, i walki w każdym meczu walczyłyśmy do końca, także coś, za, coś zatrybiło, że tak powiem w cudzysłowie, coś zaklikało. E, także no, najważniejszy mecz teraz jest w sobotę. Myślę, że no, krótkie, krótka radość teraz w szatni po meczu będzie, ale myślę, że musimy się też nastawić e, do tego sobot-, sobotniego meczu.
To kliknięcie wiem, o co chodzi, natomiast <laughs> wracamy jednak do tego sobotniego meczu. Jeśli chodzi o sobotni mecz, to czeka was bardzo trudna rywalizacja, bo często jest tak, że miejsce w tabeli nie odzwierciedla postawy drużyny. Drużyna z Kalisza też zaczęła w jakiś sposób grać i chyba nie czujecie się aż tak pewnie i aż tak w roli zdecydowanych faworytek czego, tego starcia, a może się mylę.
No, każdy mecz rządzi się swoimi prawami, ale nie można też, że tak powiem, lekceważyć zawodnika, czy on ma pierwsze miejsce, czy ostatnie miejsce w tabeli. My też byłyśmy na dole i pokazałyśmy, że potrafimy grać i, i wygrywać nawet z najlepszymi. Także no, lekkie, że tak powiem, obawy przed sobotnim meczu są jak przed każdym, ale musimy udowodnić, że zasługujemy na miejsce szóste w tabeli.
Jeśli będzie to być może piąte miejsce, jaką twarz Gabrieli Urbaniak zobaczymy w sobotę?
No jak zwykle uśmiechniętą, tak? <laughs>
I tak oby było jak najczęściej. Gabriela Urbaniak, dziękujemy serdecznie.